Cześć w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować kolejnego kundla, który wyszedł spod mojej ręki, że tak powiem, stojącego za mną bociana. Także jedziemy z tematem. Sorry, ale straszne słońce jest, świeci w oczy. Ja chciałem, żeby ładnie kolor wyszedł, więc wiecie, o co chodzi. No i bohater dzisiejszego odcinka, czyli taki można powiedzieć klasyczny, klasyczny kundel. Myślę, że zaczniemy od ramy. Rama jest to mińska fabryka motocykli i rowerów. W pięknym takim oryginalnym kolorze, to jest taki, wiecie, on się lekko mieni. Taki, taki, nie wiem co to za kolor, no niebieski można powiedzieć. Nie? Słuchajcie, ramę kupiłem od mojego kolegi Kamila, który to kupił ją od jakiegoś swojego kolegi, ten kolega kupił ją gdzieś na złomie. No i tak jak to bywa w przypadku projektów, każdy z nich rzucił to w kąt i wziął się za kolejny projekt. Więc u mnie było podobnie, z tym, że ja już dopiąłem swego i, i sprzęt jest uruchomiony. Pierwsze pewnie, co rzuca się w oczy, są to koła i opony. Koła są produkcji chińskiej, aluminiowa obręcz, z tyłu torpedo. Opony w rozmiarze dwadzieścia osiem na jeden siedemdziesiąt pięć. One teraz wyglądają jak, jakby były różowe, ale w momencie, gdy je kupowałem, były czerwone i wyglądały jeszcze lepiej. No ale niestety światło słoneczne zrobiło swoje i teraz są takie różowe. Tutaj pewnie też wielu z Was zwróci uwagę na lampkę i jej umiejscowienie. Słuchajcie, lampka to jest zwyczajna chińska lampka na baterię za piętnaście złotych. Ona jeszcze będzie miała szkło oklejone żółtą folią, tylko tam się muszę uśmiechnąć do kolegi Wojtka, który ma kawałek takiej folii. Będzie wyglądało to jeszcze lepiej. Słuchajcie, zdecydowałem się na jej montaż tylko dlatego, żeby ten wspornik od dynamo tak tutaj po prostu nie wyglądał łyso. I w zasadzie i tak się po zmroku nie jeździ za bardzo i tak, więc nie ma to wszystko znaczenia, ale myślę, że wygląda fajnie. No i dlatego tak jest. Tylna lampka też oczywiście taka LEDowa na baterię, świeci, nie rzuca się w oczy, wiecie, na pierwszy rzut oka praktycznie jej nie widać i o to mi chodziło, bo chciałem zachować taką czystą formę tego roweru, taki minimalizm można powiedzieć. Dobra, parę słów o napędzie, bo myślę, że jest to dość interesujące. Słuchajcie, korba jest oryginalna, no to widać na pierwszy rzut oka. Tego, co nie widać na pierwszy rzut oka, ale zaraz Wam pokażę, to jest oryginalny łańcuch od tego roweru. I tak się fartownie złożyło, że tylna zębatka, chociaż chińska i która była razem z kołem, wiadomo, ma osiemnaście zębów, czyli tyle, ile było w oryginalnym kole, dlatego że łańcuch po prostu przypasował od razu, ja go nie skracałem, nie wydłużałem. Jest taki jak z fabryki. Także o, o przeniesieniu napędu zaraz sobie jeszcze opowiemy po drodze. Natomiast o, tutaj będzie na pedale widać ten Troszkę jeszcze ich nie doczyściłem, ale to wiecie, są takie pierwsze jazdy. Ten sam symbol, który jest na łańcuchu. I tutaj właśnie jeszcze odnośnie napędu. Nie wiem, czy widzicie tą sygnaturę na ogniwie łańcucha. Tego typu znaczkami były różne radzieckie części oznaczane. Jakieś tam korby, pedały, inne takie historie, właśnie łańcuchy. Także myślę, że jako ciekawostkę należy uznać, że oryginalny łańcuch jest zachowany i on jest jeszcze w dobrym stanie, można normalnie na nim jeździć. I tutaj taka moja uwaga do wszystkich osób, które restaurują radzieckie rowery lub chcieliby radzieckie części zamontować do innych sprzętów. Słuchajcie, nic nie pasuje. Pedały mają swój gwint, który pasuje tylko i wyłącznie do, do radzieckich korb, także oczywiście można na chama wkręcić tutaj polski pedał albo, albo do polskiego roweru radziecki, natomiast to się wiąże po prostu z uszkodzeniem gwintu i, i to już będzie, że tak powiem, ostatni tego typu zabieg. Podobnie sprawa się ma z miskami łożysk, czy to w korbach, czy to w główce ramy. One się minimalnie różnią wymiarem zewnętrznym, to są tam dziesiąte części milimetra, natomiast y, mogą pękać przy wbijaniu w ramę. No nie jest to do końca to, co by się chciało. Oczywiście no wiadomo, że się tam nieraz takie przeróbki robi, jak nie ma już innego wyjścia, ale trzeba o tym pamiętać, że lepiej pozostać przy oryginale, bo po prostu no, są kłopoty z montażem. Tutaj wewnętrzna, wewnętrzna miska na, na główce ramy rozpadła mi się po prostu w rękach, była pęknięta w trzech miejscach. E, także musiałem zastosować polską. Trzeba tam było delikatnie opiłować sztycę, bo no po prostu nie dałoby się tego zmontować. Teraz jest ok, chodzi jak, jak należy. Tutaj parę słów odnośnie kierownicy. Mostek jest oryginalny, radziecki, taki dość o, dobry. Jakiś, słuchajcie, porządny kolarz podjechał, myślał, że mam tu jakieś kłopoty, wiecie, na tym odludziu, ale, ale jest wszystko ok. Także są jeszcze dobrzy ludzie. Pozdrawiam tego pana. Pewnie nie będzie tego oglądał, ale nie ma znaczenia. E, słuchajcie, mostek oryginalny, taki charakterystyczny dla, dla radzieckich rowerów, czy to, czy to właśnie bocianów, czy to dla kam. Był w zestawie, dlatego go nie wymieniałem, bo uważam, że nie było takiej potrzeby. Nie było kierownicy i kierownica to nie jest byle jaka kierownica, jest to gwiazda filmowa. Na pewno pamiętacie ją z filmiku o Romecie Konsulu. Kto nie oglądał, to polecam. Słuchajcie, sąsiad stwierdził, że ta kierownica mu bardzo po prostu nie, nie odpowiada i chciał, żeby mu założyć jakąś inną. Ja mu tam założyłem wtedy od, od Wigry czy od czegoś takiego, od jakiegoś jubilata. E, oczywiście umówiliśmy się tak, że gdy już mu się ten konsul znudzi, to, Odsprzedam i go z powrotem, niestety został skradziony, a została mi tylko jedynie ta kierownica, także no, żeby się nie marnowała, bez sensu zamontowałem ją tutaj. Myślę, że fajnie wygląda, dobrze leży w dłoniach, no czego chcieć więcej. Chciałem zwrócić uwagę na tą tabliczkę znamionową. To jest w zasadzie element, który spowodował, że ta rama nie trafiła na złom, a nawet trafiła do mnie, dlatego że gdyby jej nie było, no to wiecie, to taki rower nie ma nic aż takiego interesu-, interesującego, żeby się nim zajmować. Natomiast ta tabliczka zdecydowanie go uratowała. I takie mam właśnie przemyślenie, że zobaczcie, żeby zrobić taką tabliczkę, ktoś musiał ją narysować, zaprojektować, musiała być wykonana forma. Nie wiem, czy to było wytłaczane, czy to było odlewane, tutaj nie chcę wygadywać głupot. Była technologia tego emaliowania tego, prawda? Nie wiem, czy tam człowiek siedział z pędzelkiem, czy było to jakoś robione maszynowo. Później ktoś musiał to przynitować. Słuchajcie, ile jest historii związanych z taką jedną tabliczką. Ja nie umniejszam zasług dzisiejszych grafików komputerowych, którzy zrobią tutaj, wiecie, jakąś naklejkę, ale no chyba sami, sami rozumiecie, jaka jest różnica, no nie? No i dobra, czas na, na jazdę próbną yy, i jakieś tam podzielenie się z wami wrażeniami z jazdy tym sprzętem. Ja już nim troszkę pojeździłem w tym sezonie, jest to prawda, to nie jest mój pierwszy wyjazd, natomiast, że tak powiem, mój entuzjazm wcale nie osłabł, jeżeli chodzi o ten sprzęt. Pozycja jest całkiem wygodna, kierownica leży, leży w dłoniach dobrze, on mogłaby być troszkę wyżej, mogłaby być troszkę bliżej, ale zasadniczo jest ok. Prowadzi się całkiem normalnie, bez trzymanki też da się jechać, więc nawet rama jest prosta. Przełożenie jest tak dobrane, że łatwo jest ruszyć z miejsca, szybko się dosyć napędza, całkiem żwawo można się tym przemieszczać. Oczywiście gdyby no, piasty były wyższej jakości, a nie te, te, te chińskie kwasy, opony też mogłyby być na wyższe ciśnienie, ale chciałem takie, żeby były ładne, bo ten sprzęt jednak miał przede wszystkim ładnie wyglądać, oprócz tego, że dobrze jeździć. No to jeździłoby się jeszcze lżej, ale i tak nie ma, nie ma tragedii. E, także oryginalne przełożenie czterdzieści sześć na osiemnaście zębów okazuje się, że jest tutaj optymalne, nic nie trzeba zmieniać. Siodełko <clears throat> na sprężynach stylowe brytyjskiej firmy Brooks.
No to siodełko dostałem od mojego kumpla Mariusza z kanału Bocek Scrap Metal. Mariusz dawno nic nie nagrał, ale może jeszcze wróci do tematu. Także Mariusz, dzięki serdeczne za to siodełko. E, powiedziałbym, że jest wygodne i być może tak jest, ale moje komunistyczne dupsko jest przyzwyczajone, wiecie, do tych rometowskich siodełek, tych takich ala skórzanych i na nich lubię jeździć najbardziej, ale to i tak jest niezłe, lepsze od tych plastikowych takich, wiecie, Mertensów czy, czy Predomów, jak tam były później robione, bo tamte były naprawdę straszne, a to jest całkiem ok. No i ładnie wygląda przede wszystkim. Dzwonek to takie, wiecie, nic szczególnego, kupiłem to na bazarze. Po prostu takie, żeby było trochę w klimacie. No i żeby dzwonił jako tako, no nie, no bo dzwonek musi być, tak samo jak oświetlenie. A propos wyposażenia, to tutaj mamy jeszcze e, jakąś niemiecką nóżkę taką aluminiową, którą gdzieś tam kiedyś znalazłem. E, więc można powiedzieć, że rower jest zdecydowanie międzynarodowy. Natomiast nie ma, jak widzicie, bagażnika i nie ma błotników. No to... No dobra, myślę, że w dzisiejszym odcinku to wszystko. Słuchajcie, możecie napisać, jak Wam się taka konstrukcja podoba. Jak określilibyście taki styl, bo ja szczerze mówiąc nie wiem, jak to nazwać. Fajnie to wygląda i tyle musi mi wystarczyć. Także napiszcie, co o tym sądzicie. Jak się komuś podobało, to wiadomo, łapka w górę mile widziana, jak nie, to nie ma problemu. No i tak, widzimy się w kolejnych produkcjach. Na razie. Zakończenie odcinka Żuk, drużyna A i Lublin.